Paramahansa Jogananda. Joga Jezusa. Część trzecia. Jezusowa Joga Boskiej Miłości. Rozdział 7. Część 1 z 2. Błogosławieństwa. A otworzywszy usta swe, uczył je mówiąc: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 5 do 2 i 3. Równoległe źródło. A on, podniósłszy oczy swoje na uczniów, mówił: Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, bo wasze jest Królestwo Boże. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 6 do 20. Podczas nauczania Jezus wysyłał poprzez głos, a także oczy, swą boską siłę życiową i pełne miłości Bożej wibracje, które rozprzestrzeniały się na uczniów, napełniając ich i sprawiając, że się spokojnie dostrajali do pełnego odbioru Jego mądrości poprzez intuicyjne rozumienie. Liryczne wersety rozpoczynające się od słów Jezusa. Błogosławieni, którzy, stały się znane jako błogosławieństwa. Błogosławić znaczy niezwykle uszczęśliwiać. Błogosławieństwo oznacza szczęśliwość, niebiańską błogość. Jezus z mocą i prostotą ustanawia tu doktrynę zasad moralnych i duchowych, które przetrwały niezmienione przez całe wieki. Zasad, dzięki którym życie ludzkie staje się błogosławione, wypełnione niebiańskim szczęściem. Słowo ubodzy w takim znaczeniu, w jakim zostało ono użyte, w pierwszym błogosławieństwie oznacza brak jakiejkolwiek zewnętrznej powierzchownej ostentacji duchowego bogactwa. Ci, którzy są prawdziwie uduchowieni, nigdy nie popisują się ostentacyjnie swoją duchowością.
Raczej wyrażają w sposób całkiem naturalny ubóstwo własnego ego i jego chełpliwych przejawów. Być ubogim w duchu to uwolnić swą wewnętrzną istotę, swego ducha od pragnienia i przywiązania do przedmiotów materialnych, doczesnego majątku, nastawionych materialnie przyjaciół, egoistycznej ludzkiej miłości. Dzięki takiemu oczyszczeniu przez wewnętrzne wyrzeczenie dusza odkrywa, że od zawsze posiada wszelkie bogactwa wiecznego królestwa mądrości i szczęścia i od zawsze w nim przebywa, stale obcując z Bogiem i Jego świętymi. Ubóstwo w duchu nie oznacza, że człowiek koniecznie powinien być nędzarzem, bowiem podstawowe potrzeby cielesne, gdy niezaspokojone, odciągają umysł od Boga. Z pewnością jednak oznacza, że nie powinien on zadawalać się bogactwem materialnym kosztem bogactwa duchowego. Ludzie bogaci materialnie mogą być biedakami w rozwoju duchowym, jeśli bogactwo całkowicie absorbuje ich zmysły. Natomiast ci, którzy są z wyboru biedni materialnie, którzy uprościli swoje warunki bytowe, aby mieć czas dla Boga, zgromadzą duchowe bogactwa i osiągną spełnienie, którego nie kupi im żadne złoto. Dlatego Jezus chwali te dusze, które są ubogie w duchu i które, nie przywiązując się do swych doczesnych celów i bogactwa, w zamian poszukują Boga i służą innym. Błogosławieni jesteście za swoje ubóstwo. Otworzy ono bramy Królestwa Boga, który zaspokaja wszelkie potrzeby i który was uwolni zarówno od materialnego, jak i duchowego niedostatku na całą wieczność. Błogosławieni jesteście, którzy potrzebujecie i szukacie tego, który jedyny może na zawsze uwolnić was od wszelkich niedoskonałości. Gdy duch ludzki mentalnie wyrzeknie się pragnienia przedmiotów tego świata, wiedząc, że są iluzoryczne, zniszczalne, zwodnicze i nie przystoją duszy, zaczyna znajdować prawdziwą radość w nabywaniu dających trwałe zadowolenie przymiotów duszy. Pokornie wiodąc na zewnątrz proste życie, pełne wewnętrznych wyrzeczeń, zanurzony w niebiańskiej rozkoszy i mądrości duszy, wielbiciel ostatecznie przejmuje dziedzictwo utraconego królestwa wieczystej szczęśliwości. Błogosławieni, którzy się smęcą, albowiem pocieszeni będą. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 5 do 4. Źródło równoległe. Błogosławieni jesteście, którzy teraz płaczecie, bo się śmiać będziecie. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 6 do 21. Ukłucia żalu, od których cierpi zwykły człowiek, rodzą się z opłakiwania utraty ludzkiej miłości lub materialnego dobytku, albo z niespełnienia doczesnych nadziei. Jezus nie pochwalał tego negatywnego stanu umysłu, bo przesłania on radość i całkowicie utrudnia zachowanie duchowej szczęśliwości uzyskanej żmudnym wysiłkiem w medytacji. Mówił on o tej boskiej melancholii, która wynika z budzącej się świadomości oddzielenia od Boga, rodzącej w duszy nienasyconą tęsknotę za ponownym połączeniem się z wiecznym umiłowanym. Ci, którzy prawdziwie płaczą za Bogiem, którzy bezustannie, ze stale rosnącą żarliwością przyzywają Go w medytacji, znajdą pocieszenie w szczęśliwości i mądrości objawionej im przez Boga. Duchowo niedbałe dzieci Boże znoszą bolesne doświadczenia życiowe z pełną urazy i braku wiary rezygnacją, zamiast skutecznie zabiegać o Bożą pomoc. Tymczasem to właśnie uroczo naprzykrzające się dziecko, domagając się ciągle wiedzy duchowej, przyciąga w końcu odpowiedź Boskiej Matki.
Do swego upartego dziecka miłosierna matka przychodzi z pociechą miłości i mądrości, objawiając mu się poprzez intuicję albo ulotnie ukazując siebie. Żadne zastępcze pocieszenie nie zdoła natychmiast złagodzić bólu osierocenia w niezliczonych inkarnacjach. Ci, których duchową żałobę koi materialne spełnienie, znów pogrążą się w smutku, gdy te kruche środki bezpieczeństwa zostaną im odebrane przez okoliczności życiowe lub śmierć. Natomiast ci, którzy płaczą za prawdą i Bogiem i nic innego nie jest w stanie ich uciszyć, zostaną pocieszeni na wieczność w objęciach szczęśliwości Boga. Błogosławieni jesteście, którzy teraz wołacie o urzeczywistnienie Boga w sobie, albowiem osiągniecie je dzięki tej tylko upartej tęsknocie. Znajdując coraz to nową radość w boskim obcowaniu, będziecie się śmiać i radować przez całą wieczność. Błogosławieni cisi, albowiem oni odziedziczą ziemię. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 5. Pokora i cichość sprawiają, że człowiek staje się jak pojemnik bez dna, otwarty na przyjmowanie prawdy. Dumny, drażliwy człowiek, jak przysłowiowy toczący się kamień, stacza się ze wzgórza niewiedzy, ale nie obrasta mchem mądrości, podczas gdy ciche dusze, spokojne w dolinie ochoczej psychicznej gotowości, zbierają wody mądrości, płynącej ze źródeł ludzkich i boskich, które nawadniają kwitnącą dolinę ich zalet. Apodyktyczny egotysta łatwo wpada w złość, urażony broni się i staje się napastliwy.
Odstrasza wysłanników mądrości, szukających wejścia do zamku jego życia. Natomiast cisi, pokornie otwarci, przyciągają niewidzialną pomoc dobroczynnych aniołów, sił kosmicznych, oferujących materialną, psychiczną i duchową pomyślność. Tak więc cisi duchem dziedziczą nie tylko wszelką mądrość, ale wraz z nią również ziemię, czyli doczesne szczęście. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni nasyceni będą. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 5 do 6. Źródło równoległe. Błogosławieni jesteście, którzy teraz łakniecie, bo będziecie nasyceni. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 6 do 21. Słowa pragną i łakną stanowią trafną metaforę ludzkich poszukiwań duchowych. Najpierw człowiek musi mieć pragnienie wiedzy teoretycznej, jak osiągnąć zbawienie. Kiedy już ugasi pragnienie, dzięki poznaniu praktycznej techniki prawdziwego kontaktowania się z Bogiem, może zaspokoić wewnętrzny głód prawdy, codziennie zajadając się boską manną duchowej percepcji, będącej rezultatem medytacji. Ci, którzy szukają zaspokojenia w rzeczach materialnych, odkrywają, że ich głód nigdy nie zostaje zaspokojony nabywaniem majątku. Występująca u każdego człowieka potrzeba wypełnienia wewnętrznej pustki wynika z żywionego przez duszę pragnienia Boga. Można je zaspokoić jedynie przez uświadomienie sobie własnej nieśmiertelności i niezniszczalnego stanu boskości w jedności z Bogiem. Kiedy człowiek niemądrze usiłuje ugasić pragnienie duszy substytutami poczucia szczęścia, przerzuca się z jednej przemijającej przyjemności na drugą, ostatecznie odrzucając je wszystkie jako niewystarczające.
Przyjemności zmysłowe przynależą do ciała i niższego umysłu. Nie dostarczają one pożywienia najgłębszemu jestestwu człowieka. Duchowy głód, na który cierpią wszyscy usiłujący utrzymać się z tego, co oferują zmysły, zaspokaja tylko prawość, czyny, postawy i cechy, które są odpowiednie dla duszy. Cnota, duchowe zachowanie, szczęśliwość, nieśmiertelność. Prawość oznacza słuszne działanie w fizycznej, psychicznej i duchowej sferze życia. Ludzie, którzy odczuwają wielkie pragnienie i głód spełnienia najważniejszych obowiązków życiowych, uzyskują zawsze nową szczęśliwość Bożą. Błogosławieni jesteście, którzy pragniecie mądrości i którzy szanujecie cnotę i prawość jako prawdziwy pokarm zaspokajający wewnętrzny głód. Albowiem wy cieszyć się będziecie prawdziwym szczęściem, jakie niesie tylko pozostawanie wiernym boskim ideałom, niezrównanym zadowoleniem serca i duszy. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 5 do 7. Miłosierdzie to coś jakby ojcowska rozpacz z powodu wad błądzącego dziecka. Jest to wrodzona cecha boskiej natury. Opowieść o życiu Jezusa pełna jest opisów miłosierdzia, nad wyraz pięknie przejawiającego się w Jego czynach i osobowości. Widzimy, że w doskonałych synach Bożych przejawia się ukryty, transcendentny Ojciec, taki, jakim jest. Bóg Mojżesza jest przedstawiany jako gniewny Bóg. Chociaż nie wierzę, by Mojżesz, który rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz, tak jak człowiek rozmawia z przyjacielem, kiedykolwiek myślał o Bogu jako o mściwym tyranie, tak jak to przedstawia Stary Testament.
Tymczasem Bóg Jezusa był bardzo łagodny. Jezus przejawił tę właśnie łagodność i miłosierdzie Ojca, kiedy zamiast osądzić i zniszczyć nieprzyjaciół, którzy go krzyżowali, prosił Ojca, aby ten wybaczył, albowiem nie wiedzą, co czynią. Z Bożą cierpliwością w sercu. Jezus spoglądał na ludzkość jak na małe dzieci, które nie rozumieją. Kiedy maleńkie dziecko podniesie nóż i uderzy nim w ciebie, nie będziesz chciał go zabić w odwecie. Ono nie zdaje sobie sprawy z tego, co zrobiło. Jeśli ktoś patrzy na ludzi tak jak miłujący ojciec, który dba o swoje dzieci i gotów jest za nie cierpieć, aby mogły otrzymać odrobinę słońca i mocy z jego ducha, to staje się podobny Chrystusowi. Jest Bogiem w działaniu. Tylko mędrcy potrafią być naprawdę miłosierni, albowiem mając boski wgląd, postrzegają nawet złoczyńców jako dusze, dzieci Boże, które zasługują na współczucie, przebaczenie, pomoc i prowadzenie, gdy zbaczają z drogi. Miłosierdzie sugeruje zdolność do niesienia pomocy. Jedynie dusze rozwinięte albo z odpowiednim przygotowaniem potrafią być praktycznie i miłosiernie użyteczne. Miłosierdzie przejawia się wtedy, gdy ojcowskie zbolałe serce potrafi złagodzić surowość rygorystycznego sądu i nie tylko przebacza, ale i oferuje rzeczywistą pomoc duchową w usunięciu popełnionego błędu. Słaby moralnie, lecz pragnący być dobrym, grzesznik, ten, kto wykracza przeciwko własnemu szczęściu, lekceważąc boskie prawa, a także człowiek fizycznie zniedołężniały, upośledzony umysłowo, pogrążony w duchowej niewiedzy. Wszyscy oni potrzebują miłosiernej pomocy od dusz, których wewnętrzny rozwój kwalifikuje do udzielania pełnej wyrozumiałości i pomocy.
Słowa Jezusa napominają wielbiciela, aby pozyskać miłosierdzie Boże. Bądź miłosierny dla siebie, rozwijając się duchowo, i bądź miłosierny dla innych, omamionych dzieci Bożych. Ludzie, którzy bez przerwy na wszelkie sposoby się rozwijają i którzy miłosiernie odczuwają i łagodzą brak wszechstronnego rozwoju u innych, z pewnością rozczulą serce Boga i pozyskają dla siebie Jego nieskończone i niezrównanie pomocne miłosierdzie. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.